Wszystkich.
Prowadź mnie w godzinie sądu. Muszę zająć skażone miasto Flamshrine i pokonać legiony krwiostali, które odrzuciły porządek. Wiem, że dzieci Urgasza szukają drogi, zmieniając wiarę twoich dzieci. A królowa Izabela stoi za herezją.
Tak więc witam wszystkich bardzo serdecznie w moim następnym odcinku. Zagrajmy w Heroes of Might and Magic 5 Tribes of the East, czyli Hordy Wschodu, a nie dzikie hordy. Poprawcie się, tłumaczę. No nie wiem, dobra. I tak, to będzie ostatnia misja. I nie przepadam za tą misją. I niedługo, nie chodzi o to, że jakoś szczególnie bitwy są ciężkie do zagrania. Nie, nie o to chodzi. Przekonacie się w trakcie, jestem tego pewien. Ale póki co jaki bonus będzie najbardziej korzystny dla nas? No myślę, że rtęć w liczbie 20 to dosyć duża liczba. Mumia no to na cholerę nam mumie. No i misja zaczyna się bez żadnej cutscenki, ale Jezus Maria, jak ścięło. Jak ścięło, ja pierdzielę. Dobra, zapoznajmy. Oczywiście szału nie ma. W sumie mogłem się tego spodziewać. Ale za to w zamku to bardzo fajne niespodzianki nas czekają. A ty, Ornella, wampira jednego. Trzeba jakoś sprawiedliwie podzielić armię. Dam jej liszę. Ja tam sobie poradzę doskonale bez. A w sumie weź sobie także tych rycerzy, o. Ja sobie tak czy siak doskonale ze wszystkim poradzę. Dobra, ale póki co takim niegłupim ruchem byłoby pozajmowanie w pierwszej kolejności tych wszystkich. Moment, co ja mam? O! Czyli widocznie przechodzą z nami chyba tylko te artefakty, które mieliśmy na sobie. Znaczy nie, to nie ma sensu. W trzeciej misji byłem obładowany artefaktami, a i tak przyszły tylko te. No to prawdopodobnie przychodzą tylko te, które się łączą ze sobą. Innego wyjaśnienia nie mam. Dobra, chodźcie tu, pały. Nie ma litości. Zbudujmy sobie armię na ten. Na ciałach właśnie ten. Osób, które z nami przegrały.
Okej, git. Wiecie, już jakąś tam armijkę mamy. Właśnie, Ornella ma chyba... No ma wolny slocik. W sumie to nieistotne, co jej dadzą. Właśnie, w tej misji nie zgadniecie, co jest najważniejsze. A więc tutaj najważniejsza jest siła czarów bohaterów. Dlaczego? Tego się dowiecie niebawem. No niestety dostałem beznadziejną umiejętność, ale mogłem się tego spodziewać. Więc nie jestem specjalnie zdziwiony. Ale w sumie dowodzenie mi się przyda. Nie, chociażby nie dla morali, tylko dla tych pochodnych różnych tej umiejętności. Na przykład zwiastun śmierci, co nie? To jest akurat dobre. Wy się dołączycie? No pewnie się przyłączycie. Szkoda tylko... No to chcę wziąć. Co to jest? A, portal miasta się przyda. Chociaż jestem zdziwiony, że Arantir do tej pory nie ma tego skilla. O, dołączy. To świetnie. Jednak się coś przydaje te przewidywanie. Mogę dzięki temu przewidzieć, czy się dana jednostka przyłączy, czy też odłączy. Szkoda tylko... Przepraszam. Że nie przewidzi, czy ten, że nie działa tak w pełni skutecznie. Ale mniejsze już... Niestety nie mogę mieć tej różdżki. To się w sumie da to Ornelli. Ale oni już będą walczyć. Ale co w sumie jest dobre? Co jest? Ojej, już ten. 16, czyli to będzie po 8, tak myślałem.
Właśnie tak słyszałem od Drakona niedawno, że te widma podobno są silniejsze od poltergeistów i mi się w coś to jakoś nie chce wierzyć, tak powiem wam szczerze. Ale fajnie, że udało mi się zachować tą koronę, bo ona naprawdę dużo daje. Ten pierścień też to nietuzinkowa rzecz. Stop, po co to robisz? O, proszę bardzo, zwiastun śmierci. Teraz każda istota, jaka się do mnie dołączy, to zostanie od razu przetransponowana na ten. Przetransmuowana na nieumarłych. Właśnie. Many nie mam. Cudownie. Ja tak się boję rozgrywać walki bez many, więc ja się na razie wrócę. Przynajmniej fajnie, że mamy już to przynajmniej w części rozbudowane miasto. Aha, jeszcze w tej misji będziemy dostawać co tydzień posiłki. I ilość tych posiłków jest uzależniona od poziomu gry. Ja tam jeszcze mam przyzwoite posiłki, jako że mam normalny poziom trudności. No i nie mogę nawet wejść do miasta. Cudownie. To na razie tutaj sieci dupy nie ruszaj. Przydałoby się jak najszybciej nekromatron. O. Duchy. Widzę, że mam w pobliżu generatory niemal wszystkiego. Nie narzekam. I tędy wyślemy Ornellę. Właśnie tędy. A opuszczona kopalnia, jaki garnizon tu będzie? A se powalczę, jako że dawno nie walczyłem. Nawet tu nie będę angażował specjalnie awatara. Nie ma po co. Wszystkich trzasnę z gradu meteoru i się skończy. Babci sranie. Widzicie? A to dopiero był niewzmocniony.
A, warto powiedzieć, że oni też mają wskrzeszenie umarłych. Te mumie. Dobra, pora na odzysk. Cofnąć się wszyscy. No mumie mogą wyjść do przodu, bo one mają wysoki poziom dosyć. No oni w sumie też mogą. O, już 7. To był niezły atak. Ja właśnie wam powiem szczerze, nie wiem, czy obrażenia zadawane przez bohatera, czy na obrażenia zadawane przez bohatera ma wpływ jakoś atak, czy to tylko na jednostki, ale chyba zdaje mi się, że tak. Bo widzę tutaj, że arantir z ręki już kosi niezłą pulę. Czemu nie mogę przewidzieć o 2? A, już za daleko jestem widoczny. Dobra, to sprawdzę, czy duchy się dołączą. Ja bym chciał, żeby się dołączyły. Tak w głębi duszy. Bo nie lubię walczyć z duchami. Wszyscy to moi fani wiedzą mnie od dawna. Fani, kurwa. Widzowie. Jacy tam fani. O, widzicie, to są posiłki. Czyli mamy po ileś to jednostek z każdego ten. Z każdego właśnie rodzaju. Niestety w nieulepszonej formie. To taki mały minus. A mamy karcz? Mamy. I bardzo dobrze. I tego się trzymajmy. Dziwne, nie wygrywałem żadnej łatki na ten. Na nie. Tutaj nie do przewidzenia, to znaczy, że raczej na mnie odpuszczą. Ale spróbuję. Może jednak. Bo oni czegoś pilnują. To ja bym się raczej spodziewał, że będą chcieli walczyć.
Dobra, ty tam... A nie, już masz manę. No to co ty tu jeszcze robisz? Bierz się do roboty. No tracę smoki, ale już trudno. Olać te smoki. Troszkę żałuję, że już nekromatronu nie mam. Jeszcze. Chociaż się zwiększyła mi się energia mroku. Nie wiem skąd. A, od bohaterów to. Dobra, mniejsza. Mi się coś zaczęło wydawać. Dobra, chodźcie. Pały. Sorry, że tak coś trochę nosem będę tak troszkę coś robił z nosem, ale niestety... Ona też to ma? Nie wiedziałem. A nie, bo to arantir tam jest blisko, to dlatego. Dobra, i wracaj do miasta na razie, a potem cię wyślemy w tamtą stronę. No niestety będą chciały walczyć. Spodziewałem się tego po was. Chcemy z nimi walczyć. Trochę szkoda mi jednostek, które... Nie, to nie chcę. No, to w następnym tygodniu się wami zajmę. Dobra, do zamku już dotarły posiłki. Cieszy mnie to niezmiernie. To ja je zgarnę. Chociaż Ornella powinna je zgarnąć, ale Ornella ma tam tych jeźdźców i inne te pierdoły, to se poradzi doskonale. Więc nie ma, że boli. Mi te jednostki są bardziej potrzebne. No i te upiory. Skuszę się na nie. A, świetnie. Mam już wampiry. A ja zostawię Ornelli, jako że mam bonusy do... Właśnie do... A, tu jest Ornella. To wracaj do miasta i trzymaj się z dala od kłopotów na razie. Chociaż ty już to, Ornella, widzę, że masz niczego sobie armikę, lepszą od Arantira, więc nie marudź.
A właśnie, ja ostatnio grałem z Drakonem właśnie przez internet, co nie? I wzięliśmy równoczesne tury, co nie? I one po prostu tak zajebiście działają, powiem wam szczerze, że znaczy działają dopóty nie wejdziemy w interesujące... się nie spotkamy. To wtedy jakby mamy komunikat, że... Mamy wtedy komunikat taki, że mamy taki komunikat, że się jakby obszary, że wkroczyliśmy na jakieś tam obszary i takie tam pierdoły i w rezultacie przechodzimy na normalny tryb turowy, czyli to te równoczesne tury to dla mnie jakaś tam ściema. Nie, dalej czekam na szczęście. Masz dalej ten slocik wolny. No dalej masz i on czeka na szczęście właśnie, ale jakaś złośliwość rzeczy martwych nie pozwala mi na ten slot, żeby ten slocik zapełnić tym szczęściem. Nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, mniejsza o nich. No jest chyba oczywiste, z czego zrezygnuję. Tak, jestem tego pewien. Tylko ich wszystkich nie wskrzesimy. Będę skakał z radości, jak uda mi się ten. Chociażby jedną, kurde, dziesiątą tego. Ale ja bym na to nie liczył z tego, co widzę. Ile kosztuje jeden? To więcej już nie będzie. No. Teraz wy chodźcie. Yeah. Gdybyście byli wcześniej, to ja bym na was miejsce. A tak to dupa. Dobra. Ruszaj na podboje, Arantirze. A Ornel... Z tego co pamiętam, tam właśnie tam na lewo jest łatwiej, więc tam lepiej wysłać Ornellę.
Dobra, jestem z powrotem. Wybaczcie mi, co zaszło wtedy. Ale no powtórzył się problem z poprzedniego odcinka, nie będę gadał. Czyli znowu mi ten pieprzony Windows wyskoczył z jakimś pojebanym instalatorem jakiegoś gówna, którego ja nie chcę. I mamy rezultaty. Wypieprzył mnie w ogóle z rozgrywki. A wiecie dobrze jakie... Znaczy wy nie wiecie, co się stanie, jak się zminimalizuje grę w czasie nagrywania, ale ja doskonale wiem. Dobra, to robię teraz wszystko tak samo jak wtedy. Wysyłam Arantira już tutaj. Na ten znak. A ty a, miasto jeszcze nie ruszyłem. To liszę. I w tej misji w końcu będziemy mieli smoki. Czajcie to? Prawdziwe smoki. Dobra, odbierz te lisze i ruszaj na podboje. Akurat Ornella lepiej, że miała większą armię od Arantira, bo Ornella, wiecie, nie może mieć tej... Nie może mieć awatara śmierci, to jest niemożliwe. No nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby iść z mieszaną armią taką, ale trudno. Tutaj lepiej się, radziłbym się troszeczkę tak sprężyć.